Dzień dobry, witam Was z Las Terrenas na Dominikanie. Jesteśmy po północnej stronie kraju, po północnej stronie wyspy Hispaniola, na półwyspie Samana. Powiem Wam taką ciekawostkę, że plaże na Dominikanie należą do najpiękniejszych plaż na świecie, a jedne z najpiękniejszych plaż na Dominikanie znajdują się właśnie na półwyspie Samana, a my ruszamy na trip po tej części kraju, żeby Wam je lepiej pokazać. Lecimy!
Półwysep Samana to zdecydowanie mniej turystyczne miejsce Dominikany. Oczywiście turystów tu nie brakuje, ale nie mówimy tu o takich liczbach, jakie przewijają się w Punta Cana. Do tego regionu kraju docierają głównie turyści indywidualni, ale też Europejczycy szukający spokojnego i ciepłego miejsca do życia. Oddalona o pięć kilometrów od centrum Las Terrenas plaża to jedno z ulubionych przez kitesurferów miejsc do nauki i do ślizgania po falach. Obserwowanie ich z góry to czysta przyjemność. Największa atrakcja półwyspu Samana była przed nami. Czuliśmy się szczęściarzami, że trafiliśmy idealnie w porę roku, by móc ją podziwiać. Musieliśmy jednak ruszyć nieco na wschód.
Spełniamy jedno z naszych marzeń, jedno z moich marzeń. Przypłynęliśmy na oglądanie wielorybów, na oglądanie humbaków. O tej porze roku, między, o ile dobrze pamiętam, styczniem a końcem marca, powyżej Puerto Plata, właściwie powyżej Las Terrenas, e, pojawiają się humbaki. Jest to jedno z największych miejsc rozrodu tych przepięknych wielorybów. E, I bardzo wiele osób przyjeżdża tutaj właściwie tylko po to, żeby podziwiać humbaki. Większość osób wypływa z miejscowości Samana, a my pojechaliśmy kawałek dalej do Punta Lirio, dlatego że to, ta miejscowość jest położona bliżej tego miejsca, gdzie tutaj są humbaki, gdzie można je oglądać. Naprzeciwko mnie znajduje się Bacardi Island, nazwa nieprzypadkowa, ponieważ na tamtej wyspie kręcono reklamę tego słynnego rumu, a ja wam zaraz pokażę, jak wygląda tutaj nabrzeże. Pływamy takimi łódkami lub takimi mniejszymi łódkami. Tak naprawdę to, jaką łódką się pływa, wszystko zależy od budżetu, no ale miejscówka jest bardzo fajna.
Cała wyprawa trwa maksymalnie pięćdziesiąt minut, z czego około dwudziestu minut zajmuje dopłynięcie w miejsce, gdzie mogą pojawiać się wieloryby, a łodzie mogą obok nich pozostawać maksymalnie pół godziny. Te pół godziny to uważne obserwowanie wody i wypatrywanie pojawiających się wielorybów. To, co widzisz, to wybrane ujęcia z poszukiwań humbaków. Skąd tu wieloryby? Otóż dziewięćdziesiąt kilometrów na północ od półwyspu Samana jest miejsce znane jako Silver Bank. Co roku pojawiają się tu humbaki migrujące z północnego Atlantyku, które przypływają tu na okres rozrodu. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Silver Bank jest rezerwatem wielorybów. W dwa tysiące piątym roku badacze doliczyli się tu prawie siedmiu tysięcy osobników na powierzchni czterdziestu mil kwadratowych. To największa sezonowa populacja humbaków na północnym Atlantyku, a być może na całym świecie. A że na Silver Bank bywa ciasno, to niektóre przypływają do zatoki Samana. Młode osobniki jedynie wynurzają się z wody, a dorosłe skaczą i biją o nią płetwami. Marzyliśmy o tym miejscu podczas poprzedniej podróży w dwa tysiące ósmym roku i wymarzyliśmy.
Powiem wam, że wyprawa na oglądanie wielorybów jest z gatunku tak niesamowitych, że postanowiłem ruszyć jeszcze raz. To kosztuje czterdzieści dolarów od osoby, gdy się płynie takim katamaranem. Można też sobie zorganizować prywatny rejs, który jest droższy, kosztuje, my tak próbowaliśmy na, na, na nasze trzy osoby, kosztuje sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu dolarów. Oczywiście trzeba negocjować i, i myślę, że ze sto dwadzieścia na trzy osoby dałoby się to mm, zrobić. Natomiast bezpieczniej jest pływać taką większą łodzią, bo ona, mówię, jest bardziej stabilna, lepiej się wszyscy czują. Jeżeli ktoś ma problemy z chorobą morską, to zdecydowanie lepiej przeżyje taką podróż przy dużym falowaniu niż na małej łódeczce.
Na pewno nie takiej. Obserwacje humbaków to jedna z większych atrakcji Półwyspu Samana, ale nie jedyna, bo kawałek dalej od tego miejsca znajdują się plaże zaliczane do najpiękniejszych na świecie. Rzućmy więc ostatni raz okiem na Bacardi Island i ruszajmy dalej.
Jedną z nich jest Playa Rincon i znajdująca się tuż obok Playa Galeras, obydwie na wschodnim krańcu półwyspu Samana.
Gra muzyka, czuję smażoną rybę. Może być ciekawie, widzę dużo łódek przed sobą. Jak wam się podoba? Bo mi nawet bardzo.
To Playa Galeras z bieluteńkim piaskiem, jedna z niebiańskich plaż półwyspu Samana. Obok niej jest słynna Playa Rincon, zaliczana do dziesiątki najpiękniejszych plaż świata. I choć dziewicza, to w ciągu dnia bywa na niej tłoczno. Za to Playa Galeras jest równie urocza, równie dziewicza, za to zdecydowanie bardziej spokojna. Oprócz opalania i spacerów można na niej zjeść świeżą rybę i wypić ulubionego, dobrze schłodzonego drinka.
W Las Terrenas zatrzymaliśmy się w hotelu Playa Colibri. Powiem, że, że jest naprawdę bardzo dobrze położony, yy, tuż przy plaży. Piękne palmy i błękitne niebo, dzisiaj w ogóle bez chmur. Idziemy w poszukiwaniu pięknych plaż. Tutaj przy samym hotelu jest jedna bardzo ładna plaża, ale idziemy dalej. Na przestrzeni właściwie ośmiu kilometrów, yy, idąc na wschód, ciągną się co kawałek yy, bardzo urocze plaże i my je dzisiaj pokażemy. To, co widzicie, to jest Playa Las Terrenas, czyli taka główna plaża w samym mieście Las Terrenas. Dla waszej informacji, plaże na Półwyspie Samana są złote, co oznacza, że ten piasek to jest taki żółtawy, trochę przypomina plażę nad Bałtykiem. Natomiast w Punta Cana i na południu wyspy plaże mają zdecydowanie bielszy piasek. A w sumie każda z nich ma swój urok, każda jest piękna. Te palmy, kolor wody, robi wszystko. Idąc plażą od hotelu Colibri, trafiliśmy na taki lokalny fish market. Powiem wam, że wypas jest, jeżeli chodzi o produkty. Są tuńczyki, są naprawdę gigantyczne krewety. W tych skrzynkach, które tutaj są, są krewety. One są zamknięte po to, żeby... O, thank you very much. Gracias. Okay. And this. Okay.
Zobaczcie, konkretne rybki naprawdę. Gracias, gracias, señor. Konkretne rybki można świeże kupić w dużo lepszych cenach niż są w restauracjach. I nawet jak ktoś ma duży apartament z kuchnią, to samemu sobie przygotować pyszności, bo podstawą tego jedzenia jest po prostu świeżość, a te ryby pochodzą z nocnych lub z porannych połowów. Gdy idziemy brzegiem oceanu w Las Terrenas, zobaczcie, to wygląda tak. To jest jedna zatoka, tam taki półwysep. Odwracamy się, za moimi plecami jest kolejna zatoka, tam kolejny półwysep i takie są zakola, zakola i w tych zakolach są przepiękne plaże. I można sobie zrobić przeuroczy spacer, nie tylko leżeć, ale połazić po tym ciepłym piasku i pobrodzić w tym ciepłym oceanie.
Po takiej porcji piękna to chyba dobry moment, by zaprosić Cię do zostawienia lajka pod tym filmem i ewentualnie suba na naszym kanale. Jeszcze rzut oka na Punta Portillo i magiczne latawce kitesurferów machające jak motyle po niebie. Jakoś tak kojarzą mi się z wędrownymi motylami, których przy okazji serdecznie pozdrawiamy.
To jest taki tutorial, jak wchodzić na palmę. A jak się spierdala. Już wystarczy, czy jeszcze?
Powiedz, czy Twoim zdaniem Punta Portillo to nie jest dobre miejsce na karaibską fotosesję? Więcej pięknych zdjęć pokazujemy również na naszym Instagramie, a link do niego jest w opisie. Relacje z Dominikany są również w wyróżnionych stories na I G.
Miejscowi polecili nam dobre knajpki z owocami morza. Nic dziwnego, ponieważ znajdują się obok fish marketu, czyli wszystko to, co świeże, zostanie wyłowione, przywiezione, trafia do tych knajpek. Pokażę wam, one są tutaj. Jedna z nich, którą już testowaliśmy, Pacomar, druga Candelita, obydwie bardzo dobre. W Candelicie są nieco niższe ceny.
Natomiast w Pacomar robią taką caipirinhę, że po prostu wyrywa z butów, więc możecie sobie na przykład na rybę pójść tu, a na drineczka pójść do Pacomar. Jak je znaleźć? One się obydwie, właściwie cały ciąg tych knajpek znajduje za cmentarzem, albo właśnie tak jak powiedziałem, obok fish marketu, więc myślę, że spokojnie znajdziecie. To jest właściwie centrum tego miasta. Pokażę wam taką ciekawostkę, którą odkryliśmy. Dziewczyny podrywają. Zobaczcie, to jest taksówka. Ten gość to jest taksówka. Po prostu wozi ludzi na motorku, na skuterze. Tacy goście w zielonych kamizelkach. O proszę. Gracias, señor. Chciał mnie podrzucić, ale ja nie potrzebuję podwózki, bo idziemy do knajpki. To jest sposób, żeby tanio przemieszczać się w różnych miasteczkach na Dominikanie, bo te motorki są po prostu dużo tańsze niż inny sposób transportu. Jakby ktoś pytał, co tu się dzieje, jest niedziela w Las Terrenas i chyba jest jakaś fiesta, nie wiem, no kurwa, wszędzie strasznie dużo śmieci. Oczywiście oni to posprzątają pewnie później.
Oye, Putin.
Hola!
La gente de Putin, hola, hola.
Hola!
Hola, Ucrania o Putin? Ucrania o Putin? Ucrania o Putin?
Polonia!
Polonia, okej, na zdrowie.
Polonia, na zdrowie!
Ucrania, Ucrania.
Dziękuję, dziękuję.
Ukrania!
Ucrania.
Słuchajcie, tu jest naprawdę bardzo kolorowo, wszyscy się bawią, cieszą. Oni pracują sześć dni w tygodniu i mają jeden dzień wolnego i ten dzień wykorzystują po prostu na maksa. Hola! Podobno ciekawość to pierwszy stopień do piekła, ale na pewno nie w podróży. Ciekawość gna nas na cmentarz, który znajduje się w Las Terrenas, który codziennie mijaliśmy i chcemy zobaczyć, porównać go z tymi cmentarzami, które widzieliśmy wcześniej w Meksyku.
Ale bardzo zaniedbany ten jest, bardzo.
Wiesz co, może one po prostu są inne, tam są bardziej kolorowe w Meksyku.
Nie, nie, ja nie chciałabym porównywać, tylko ogólnie jest, albo jest w jakimś remoncie, albo jest przenoszone, bo zobacz, co tam się dzieje.
Chyba faktycznie ten cmentarz powoli jest stąd przenoszony, bo to jest centrum miasta. Bardzo atrakcyjna działka i być może ktoś tutaj rozważa wykorzystanie tej działki pod jakąś działalność komercyjną.
Kończymy pobyt w Las Terrenas i, i możemy już podsumować pobyt w tym naprawdę malowniczym, przecudownym miejscu. Planowaliśmy tutaj dojechać transportem publicznym, autobusem i chyba kolektywo, tak? Ale ostatecznie ten plan porzuciliśmy.
Niby nie jest daleko, bo to jest jakieś dwieście kilometrów z Bayahibe, ale transport publiczny zająłby nam ponad siedem godzin, te przesiadki z plecakami, z walizką, więc odpuściliśmy. I chyba pierwszy raz w naszej podróży jesteśmy w jednym miejscu tak długo, bo sześć dni i to był przecudowny pomysł.
Naprawdę niezmarnowane sześć dni, dlatego że Las Terrenas to jest początek półwyspu Samana, na którym jest masa rzeczy do pozwiedzania. Jak widzieliście, oglądaliśmy wieloryby, w ogóle podziwialiśmy piękne plaże, bo półwysep Samana to są generalnie przecudowne plaże. I na co ty zwróciłaś uwagę, że nie ma wielkich resortów.
A tak, tutaj nie ma takich hoteli, resortów, zony hotelary nie ma. Tutaj tylko są takie mniejsze, e, bardziej kameralne hoteliki.
Jak ktoś szuka takiego spokojniejszego miejsca z bardzo dobrym jedzeniem, to zdecydowanie polecamy Las Terrenas. Mała polecajka, weźcie ze sobą tutaj jakiś naprawdę dobry preparat na moskity. Tak jak w Bayahibe nie żarły e, moskity, tak tutaj żrą okrutnie. E, w pokoju w nocy czasami, zanim położymy się spać, odbywała się walka z tymi małymi czortami.
No i Fenistil, my mamy Fenistil, więc te wszystkie pogryzione miejsca smarujemy. Fenistil naprawdę się przydał.
Co tu warto jeszcze powiedzieć?
No co, można kupić świeże owoce morza, morza prosto od rybaków o każdej porze w zasadzie dnia, bo oni tutaj łowią cały czas, więc jak ktoś ma wynajęte miejsce z kuchnią, to może sobie przyrządzić.
Jest to również miejsce dla osób, które chciałyby na przykład popracować zdalnie.
Bardzo dobry internet.
Internet jest w, praktycznie wszędzie. Wyobraźcie sobie, że my pierwszy raz w trakcie podróży do innego kraju nie kupiliśmy karty SIM z internetem.
Mhm.
Korzystamy z internetu w hotelu, korzystamy z internetu w knajpie, w knajpach, bo właściwie do każdej knajpy, do której się wejdzie, jest internet.
I nawet jak tylko przechodzimy koło knajpy, nie mamy zamiaru tam usiąść, a chcemy skorzystać tylko na trzy minutki z internetu, prosimy o hasło, dają bez problemu, e, korzystamy i idziemy dalej.
Nie przejmujcie się tym, że tutaj pada, bo tutaj pada kilka razy dziennie, za chwilę wychodzi słońce, później znowu pada.
Pogoda jest nieprzewidywalna. To, co pokazuje pogodynka rano, a to, co jest później w ciągu dnia, to są dwie różne sprawy.
I warto też wziąć coś na opalanie, na ostre słońce, bo nawet gdy wydaje się, że nie świeci, to świeci i my później robimy się najpierw czerwoni, a dopiero później brązowi. Ale kończąc wątek Las Terrenas, polecamy. Jeżeli macie taką możliwość tutaj przyjechać, zróbcie to, będziecie zachwyceni.
Bardzo nawet.